Szanowni Państwo, pozwólcie Państwo, że zanim przejdę do omówienia działalności w okresie międzysesyjnym, to będzie to ten moment, o którym wczoraj Państwu radnym wskazywałem na posiedzeniu wspólnym Komisji Rady Gminy. Jest z nami nieprzypadkowo zaproszony na dzisiejszą sesję pan Andrzej Werbowy, naczelnik jednostki OSP Wyszkowo. Wszyscy Państwo doskonale pamiętacie, że w ubiegłym miesiącu, 28 lutego, na terenie naszej gminy miał miejsce wypadek, zdarzenie drogowe, w wyniku którego ucierpiały dwie osoby i tą pierwszą osobą, która była na miejscu i która te działania ratownicze rozpoczęła, prowadziła, później dołączyły do pana Andrzeja inne osoby, to był właśnie pan Andrzej. I wszyscy widzieliśmy chyba zdjęcia, jak te zdarzenie przedstawiało się na fotografiach, że wyglądało to bardzo niebezpiecznie i wiele wskazuje na to, że gdyby nie ta szybko, sprawnie udzielona pomoc z dużym zaangażowaniem, to ten wypadek mógłby się zakończyć tragicznie i te osoby mogłyby w poważny sposób w tym wypadku ucierpieć. W związku z tym, że takim mija miesiąc od tego zdarzenia dokładnie, z uwagi na to, że takim najbardziej doniosłym wydarzeniem w trakcie tego miesiąca, jak również takim wydarzeniem bardzo doniosłym dla społeczności lokalnej jest każda sesja Rady Gminy, postanowiliśmy wspólnie z panem przewodniczącym Rady Gminy, że na najbliższej sesji po tym zdarzeniu będziemy chcieli w imieniu mieszkańców naszemu druhowi, naczelnikowi Andrzejowi Werbowemu podziękować. I to jest ten moment na to podziękowanie. Panie Andrzeju, zapraszamy pana do nas. Dla pana serdecznym podziękowaniem na pamiątkę. Mamy nadzieję, że będzie się dumnie prezentowało w domu i będzie przypominało całej rodzinie, że dziadek, tata, mąż bardzo dobrą pracę wykonał. Wielkie gratulacje i podziękowania od nas wszystkich i życzymy panu, żeby ta bezinteresowna chęć pomocy innych, te duże zaangażowanie i poświęcenie, którym pan się wykazał tego konkretnego dnia, żeby towarzyszyło panu każdego dnia. Wszystkiego, wszystkiego co najlepsze od mieszkańców gminy Lelkowo, a my tylko w ich imieniu te życzenia panu przekazujemy. Wszystkiego dobrego.
Panie Andrzeju. Zapewne dreszcz emocji, adrenalina opadła, w związku z czym za tą poważną postawę, szybką reakcję, tutaj taki kosz obfitości ze słodyczy z małżonką do spożycia oczywiście przy kawie wieczorami.
Ja nie lubię, on lubi.
Dobrze, że lubi. No marne nie pójdzie.
Panie Przewodniczący, jeśli Pan pozwoli.